Panie i panowie, z przyjemnością ogłaszam ponowne otwarcie hotelu Blackwater.
Życzymy sukcesu.
Rewelacja, naprawdę.
Duch w Blackwater.
Martin Tajemniczy.
Cześć, Martin, co porabiasz?
Zapisuję się do studenckiego klubu twardzieli. Wspinaczka po wodospadzie, potrójny triatlon, boksowanie z grizzly. No wiesz, twardziele. To cię nie zainteresuje.
O co ty? Dlaczego nie zainteresuje?
No, sama wiesz.
Co? Co mam wiedzieć? W czym problem?
A jak mam to ująć? No bo jesteś mięczakiem.
Mięczakiem? Odbiło ci? Nie gadaj, jestem tak samo twarda jak ty!
Wybacz mi, ale to chyba tobie Japa dziś rano odkręcał lakier do paznokci.
O! To nie był lakier, tylko odżywka do skórek, która, jak wiadomo, jest bardzo kleistą substancją.
<laughs> Skoro tak twierdzisz.
To centrum! Sygnał jest spod stopnia.
Odsuń się, podniosę go.
Dzięki, ale sama sobie z nim nieźle poradzę.
O.
Udało się! Sam widziałeś, Martin!
Cześć, Diana.
Ha. Cześć, Japa.
Lepiej wejdźmy do środka, zanim Diana narobi sobie jeszcze więcej obciachu.
Martin Tajemniczy, witaj. Diana Lombard, witaj. Japa Jaskiniowiec, witaj.
Siemasz! Billy ziomal, Rąsia!
Billy, dawaj piątala.
Ja też tak umiem. Przybij piątkę, Billy.
Na mnie nie patrz.
<laughs> Zdaje się, że muszę potrenować. O, patrzcie, już jesteśmy.
A to co?
Nie to, co ci się wydaje.
Nic nie mów, zaraz sam się dowiem. Siemasz, też jesteś agentką, bo może się jakoś zgrupujemy. O, hej, <laughs> po co było się tak wściekać? To było tylko pytanie.
Nie obrażaj się na nią, Martin. Amber jest bardzo nietutejsza. To stwór z Omega Nebuli. One tam potrafią się podszywać pod ludzi. Gdyby nie te ich maniery, nigdy byś nie zauważył różnicy.
<laughs> Jest podobna do Martina.
Czy możemy przejść do interesów? Musicie zbadać nawiedzony hotel w kurorcie pod Vancouverem.
Naprawdę staroświecki duch? O, kocham klasykę.
Masz na myśli klasyczny kant? Pachnie mi to ściemą.
Dlatego was wysyłam, macie to sprawdzić. Billy?
Tędy, ludzie!
Nawet o tym nie myśl, Martin.
O, cieszę się, że przyjechaliście. Nazywam się Susan Bridges, jestem kierowniczką hotelu Blackwater.
Ta, bardzo miło. No co za ducha tu macie? Złośliwca? Wrzaskuna? Bez głowy? Zombie? Ektoplazmę? Gula?
<laughs> Nie jestem pewna. Wiem tylko, że od kilku dni dochodzi tutaj do bardzo dziwnych zdarzeń.
Jakiego rodzaju dziwnych zdarzeń?
Znikające przedmioty, dziwne hałasy, zamykające się i otwierające okna i drzwi, a niektórzy goście twierdzą, że słyszeli, jak gra stara Victrola.
A co w tym dziwnego?
Jest popsuta od lat.
A? Dobra, to rozumiem!
Słuchajcie, chcę, żeby tę tajemnicę rozwiązać szybko i dyskretnie. To pierwszy tydzień działalności i hotel może zbankrutować.
Jest coś jeszcze?
No tak, jest jedna sprawa.
Yeah. Odjazd! Uha! Wygląda jak ektoplazmatyczny osad pozostawiony przez złego ducha. Albo to, albo wasze pokojówki w ogóle sobie nie radzą, ha?
<laughs> Przepraszam, mój partner ma bardzo bujną wyobraźnię i okropne poczucie humoru. Ale skan śluzu powie nam więcej o tej tajemniczej substancji. Tak, Martin?
Tak.
Niezbędnik szpiega włączony. Wybór skanowanie śluzu. Próbka ma nieznany skład. Skanowanie bez wyniku.
Mógłby się bardziej wysilić.
Coś śmiesznie pachnie.
Masz rację, Japa, coś tu śmiesznie pachnie. I to nie Martin tym razem. To pachnie jak tytoń? Ha! O, to się jeszcze tli.
To dziwne, biblioteka jest zawsze zamknięta, a ja mam jedyny klucz.
To czyja to fajka?
Filusa Blackwatera, ostatniego kierownika. To był jego ulubiony pokój.
Może to on odpowiada za wszystkie dziwne zdarzenia. Dawni pracownicy często chowają urazę i zwykle również klucze.
To jest niemożliwe. On odszedł z tego świata ponad 100 lat temu.
Chodźcie! Hej! Aha! Klasyczne psikusy złośliwca. Muszę się temu dokładnie przyjrzeć. No. Ej, to nie fair. Gdzie jesteś? Japa, pomóż, proszę!
Martin, nic ci nie jest?
Mam cię? Nie mam cię.
Jest niedobrze.
Super!
Co to?
Stary zegarek kieszonkowy, któryś z gości musiał upuścić.
Na suficie? Patrzcie! To są inicjały od Philus Blackwater. To był jego zegarek!
Takie inicjały może mieć wielu ludzi, Martin, jak Peter Bunchley, Paul Bunyan czy Pearl Bailey.
Co ty? To się odwróć!
Jednego wam jeszcze nie powiedziałam. Mieliśmy uroczystość otwarcia, to zdjęcie spadło z gwoździa i pękło szkło. Wtedy okno nagle się otworzyło.
Jakby coś uwięzione w fotografii się uwolniło.
Co ty w ogóle wygadujesz?
Zdjęcia zawsze łączono ze zjawiskami nadprzyrodzonymi. Wiele kultur nadal wierzy, że aparat kradnie duszę i więzi ją w zdjęciu.
A więc?
Więc dusza Filusa była uwięziona w fotografii i uciekła, kiedy zbiło się szkło. No dla mnie to wszystko ma sens.
<laughs> Tak, jeśli tylko zwariowałeś. To na pewno ściema. Proszę się nie martwić, odkryjemy to.
Sami to sobie odkrywajcie, bo ja już mam dość! <laughs>
A? Odbija mi, czy to miejsce robi się coraz dziwniejsze?
Japa ma złe przeczucia co do tego.
Wyluzujcie się. Zadzwonię do Billy'ego i poproszę o dane o Filusie.
Nie trzeba!
Aha, jej, szybki jesteś.
I dlatego właśnie wygrałem w centrum konkurs na najlepszego gońca. No dobra, wiem, że stary Filus był nie tylko kierownikiem, ale też współwłaścicielem Blackwater. Do tego czasu, aż jego wspólnicy go wykiwali, a bank zajął hipotekę.
Nic dziwnego, że jest wściekły.
Filus kochał to miejsce bardziej niż cokolwiek innego i nie chciał się wynieść, nawet kiedy odcięli ogrzewanie. Gdy przyszli sprawdzać instalację, znaleźli go zamarzniętego na kość w sali balowej. Siedział sobie przed aparatem.
Pewnie to ten sam aparat, na którym wylądowałem.
No to niech zgadnę. To stare zdjęcie w sali balowej zostało znalezione w tym aparacie?
Din, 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 wygrała pani teleturniej!
No, to przynajmniej wiemy, co robić. Złapiemy ducha i wsadzimy z powrotem do fotografii.
A jak zamierzasz to zrobić? Ha? Dobra, to wcale nie działa. Dlaczego któryś z was nie będzie przynętą?
Ale to nie musisz być ty. Myślałem, że jesteś twarda. Ale jak peniasz, Japa to zrobi, nie Japa?
O nie, Japa nie jest głupi.
Jestem twardsza niż wy obaj.
I tak trzymaj, mała. Spróbuj być bardziej przynęciasta. <laughs>
Nie cierpię, jak mi to robi. Ach. Halo, panie Blackwater? Mam tu coś, co do pana należy. Dobra, jeśli pan tego nie chce, będę musiała to wyrzucić.
A, panie Blackwater, ej, wcale nie chciałam tego wyrzucać. Chciałam tylko zwrócić uwagę. Serio.
Precz stąd!
Wybór sieć X.
No to do boju! Ups, ale skucha.
Martin, zdejmij to ze mnie! Natychmiast!
Ej, a gdzie jest nasz duszek? Diana, no co jest coś? Dziwnie wyglądasz. Jej, jesteś opętana!
Precz stąd! Jest niedobrze.
A ty skąd to wiesz? Porwałem ulubioną koszulę.
Nie z koszulą, z Dianą.
A, masz na myśli to całe opętanie. Nie przejmuj się, musimy tylko z niej wyssać ducha Filusa.
Jak?
To proste. Zdjęcie jej pstryknę. Zaufaj mi, Japa, za chwilę Diana będzie znów mięczakiem, który nie umie otworzyć lakieru do paznokci.
Wybór gogle alfa.
Juhu, panno twardzielko, bardzo proszę o uśmiech do aparatu. No, nie o taki uśmiech mi chodziło, ale damy radę. Ha, ale cię zrobiłem, Diana!
Chyba ci się nie udało, Martin.
Biorąc pod uwagę tę idiotyczną fryzurę i zdolność do lewitacji, muszę się z tobą zgodzić. Chodź, zrywamy się stąd.
Jesteśmy bezpieczni.
Ale tylko chwilowo. Ciekawe, dlaczego moja sztuczka z aparatem nie zadziałała.
Może aparat zepsuty.
Aparat jest w porządku. Jedną chwilę.
Siedział sobie przed aparatem.
Aparat! Tak, musimy użyć oryginału.
Oryginał jest w sali balowej.
Hej!
I ja panie lubi tej muzyki.
Całkowicie cię popieram. Jej, chodź zobaczyć.
Czy to Diana?
Nie, coś jeszcze gorszego. Spontaniczne autooświetlenie.
Straszne.
Ta sala wygląda teraz pewnie tak jak w czasach Filusa. Jakby hotel ożywał i przypominał sobie, jaki był.
Japa się boi.
Nie bój się. Ach, teraz mamy tajną broń, która rozwali tego ducha. I chyba wiem, gdzie on się podział. Biblioteka była ulubionym pokojem Filusa, co znaczy, że Diana pewnie też za nim przepada. Poza tym jest molem książkowym, to gdzie miałaby być?
Martin ma rację, mądry.
Dzięki. Teraz musimy być bardzo cicho, jeśli chcemy ją zaskoczyć i pstryknąć jej fotkę.
Japa przyrzeka, ani mrumru.
To tyle, jeśli chodzi o zaskoczenie. Co tam? Atak bezpośredni też działa. Twoje opętywanie się skończyło, Filus! Dawaj, Japa! Nie udało się. Znowu. Jak to możliwe? Słuchaj, jeśli się złościsz o tego mięczaka, to przepraszam, jesteś twarda na swój własny, szczególny sposób.
Ten hotel jest mój! Precz stąd!
Chyba zrobimy to, co dama sobie życzy. Zamknięte!
A teraz się zmyjmy.
Zaczynam jej wierzyć! Chodź, tu ją zgubimy!
Którędy?
Jak najdalej od niej!
Chyba już nas nie goni. Japa? Japa! Diana, czekaj! Zastanów się, co robisz! To ja, Martin! Hej! Gdzie ona jest? Japa? On zemdlał. Jak jaskiniowiec może zemdleć? To było głupie pytanie.
Nie uciekniesz mi już!
Uśmiech, proszę. Bingo! Do 3 razy sztuka.
Aha, na pomoc! Co tu się dzieje?
O. Diana! Chodź szybko do środka, zanim się przeziębisz.
A co ja tu w ogóle robię?
O tym pogadaj sobie z nim.
Dobra robota, drużyno, ale i tak zamykam ten hotel. Jest niebezpieczny.
No, ten dom potrafi zaleźć za skórę.
Haha, czy to ma być jakiś głupi dowcip?
Co? Co ty? Ja już nigdy z tobą nie zadrę.
Diana twarda.
I to bardziej niż mi się wydawało. Wyszłaś z klasycznego opętania lepiej niż jakikolwiek facet. Możesz wstąpić do klubu twardzieli, kiedy tylko będziesz chciała.
<laughs> Przestań, po co mi ten twój głupi klub? Mam już dość tego twardzielstwa. Potrzebny mi weekend odpoczynku i relaksacji.
Serio?
Zmywajmy się stąd. Cierpię na brak kąpieli z bąbelkami.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka-Medek. Dźwięk i montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Paweł Araszkiewicz. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.